Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej serii Simki jako znaki Zodiaku. Dzisiaj przyszła kolej na wagę, także już tu lecimy do opisu. Jeśli chodzi o makijaż, to tutaj króluje nude, podkreślenie oczu albo ust. Oczy tutaj nie było podane, kolor jaki konkretnie, akurat zdecydowałam się na takie niebieskie. Kolor włosów tutaj wybrałam brązowy, ale również nie było, wiecie, takiego opisu. Jeśli chodzi o ciało, no to jakieś takie no, przeciętne. Ubranie to eleganckie, tutaj pastele królują takie podstawowe kolory. I teraz przejdźmy do opisu. Wagi to przedstawicielki niecodziennego piękna, wystarczy, że podkreślają je odcieniami nude. Ich zaletą jest obiektywne spojrzenie na każdą sytuację. Zazwyczaj są w stanie odnaleźć trafne i sprawiedliwe rozwiązania. Są to ludzie renesansu, posiadają wiedzę na różne tematy życia. Jest to wiedza powierzchowna. Wagi posiadają kilka uciążliwych wad, między innymi są próżne i niezdecydowane oraz leniwe. Kobieta spod znaku wagi ocieka kobiecością, charakterystyczna jest dla niej pewność siebie oraz świadomość swojej atrakcyjności. Na co dzień są to ludzie sympatyczni i tryskający dobrym humorem, z łatwością przychodzi im więc wybaczenie drobnych grzeszków. Posiadają wrodzony urok osobisty. Jeśli chodzi tutaj o aspiracje, to wybrałam popularność, przyjaciółka świata, a cechy to kumpel, leniwa i towarzyska. To się też zastanawiałam nad rodzinną, ale stwierdziłam, że towarzyska, wiecie, tutaj bryluje w końcu w towarzystwie.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!